Jestem mamą dwunastolatki, która od praktycznie roku borykała się w szkole z problemami z rówieśnikami. Zaczęło się od wyzwisk, poniżania, skończyło się na tym, że moje dziecko miało w planach odebrać sobie życie. Trzy razy zostało pobite w ciągu 5 miesięcy w szkole. Po pierwszym razie tłumaczyła, że to jest taki wybryk, próbowała tłumaczyć swoich oprawców. Dalej w szkole kolegowała się z nimi, bardzo chciała mieć przyjaciół. 5 kwietnia zobaczyłam u dziecka zmianę w zachowaniu i właściwie 5 kwietnia dowiedziałam się o całej sytuacji, z którą borykała się od grudnia, tak? Praktycznie po pierwszym razie, jak została pobita, sprawę zgłosiłam do wychowawcy. O następnych już mi pobiciach nie mówiła. Bała się po prostu. Wiedziała, że zareaguje i bała się po prostu konsekwencji takich, że znowu wyjdzie na, tak jak ją nazywali, na 60, na kapusia. Ale 5 kwietnia po prostu jak zauważyłam w córce zmianę zachowania, wiedziałam, że muszę po prostu zareagować, bo wydarzy się tragedia. No i dziecko mi wszystko powiedziało, co się działo. Pokazało mi screeny, opowiedziało. No i postanowiłam po prostu z mężem jak najszybciej zainterweniować. Najpierw było spotkanie z rodzicami oprawców, następnie złożenie donosu na policję, do policji. W poniedziałek z rana samego udaliśmy się do szkoły, do pani dyrektor, do pani pedagog. Poinformowaliśmy o tych wszystkich zdarzeniach. Pani dyrektor 8 kwietnia już potwierdziła mi, że złożyła zawiadomienie na policję, do sądu rodzinnego, do prokuratury także. Także tutaj muszę powiedzieć, że pani dyrektor naprawdę uważam, że zrobiła co mogła. Podjęliśmy decyzję o tym, żeby dziecko poszło na nauczanie indywidualne z tego względu, że po pierwsze psychiatra zalecił to ze względu na jej bezpieczeństwo, a po drugie nie wyobrażam sobie, żeby moje dziecko, które boi się oprawców, chodziło do tej samej szkoły, kiedy oni dalej są w tej szkole. Próbowaliśmy ją po zgłoszeniu sytuacji 7 kwietnia poszła do szkoły 8 i 9 kwietnia, po czym jeden chłopak już jakby totalnie nie zwracał na nią uwagi, ale dwóch kolejnych, tych, którzy między innymi ją pobili, dalej ją wyzywali, chodzili za nią. Ona po prostu wróciła ze szkoły i mówi, nie dam rady. Znaczy to było wyzywanie, tak, że jest 60, że się nie będę tutaj, że ma się pociąć, że ma się zabić, że jest śmieciem. No inne wulgaryzmy były, nie chcę tutaj przytaczać. Mężowi mojemu naubliżał, powiedział, że przez to, że ona nam powiedziała o wszystkim, że w poniedziałek, czyli 7 kwietnia, jak ona będzie tylko w szkole i ją spotka, to zakatuje ją pałką teleskopową.
A rodzice co na to? Matka tego?
I ja się zapytałam mamy i ja mówię, słuchaj, czy ty słyszysz, co ten syn twój mówi przy tobie? Ona była bezradna. I jak ja jej powiedziałam, że zgłoszę to do prokuratury, że ja tego nie zostawię, że ja po prostu ją ostrzegam, że to nie ujdzie płazem, że wyciągniemy konsekwencje, to powiedziała, że zacytuję, bardzo dobrze, zgłaszajcie to, niech go zabierają, tak? Więc widać było po prostu nieporadność. Z tego co wiem, znaczy nie wiem o żadnych konsekwencjach wyciągniętych. Wiem, że ci chłopcy mieli nawet po 60 uwag, że byli na kontrakcie. Jeszcze dodam, moje dziecko dostawało uwagi, bo poprosiłam ją, że jeżeli będzie się coś działo w szkole, ma do mnie dzwonić. Wiem, że jest zakaz telefonów, ale za każdym razem jak się działo, ona do mnie dzwoniła. 7 dostała uwag za telefon. Ci chłopcy, groził jej kontrakt, wychowawca mówił, że kontrakt, czyli takie jakby zasady funkcjonowania dziecka, żeby wyciągnąć jakby poprawę zachowania, tak? Czyli kontrakt, że nie będę stosowała telefonu, nie będę tego, tamtego.
Umowa z kadrą pedagogiczną.
Taka umowa między wychowawcą, uczniem i jego rodzicem. Więc mojemu dziecku to groziło. Przy czym moje dziecko, jak się dowiedziało od wychowawcy, że jeżeli złamie kontrakt, czyli dalej będzie korzystać z telefonu, zostanie wydalona ze szkoły. Tak? Więc tutaj, jak się dowiedziałam od samej pani dyrektor, chłopcy mają po 60 uwag i to nie jest telefon. Dalej są w tej szkole. Kontrakty podobno mają pozrywane, czyli nie stosowali się do zaleceń. Nie wiem, jakie konsekwencje zostały wyciągnięte, czy będą. Wiem, że jeden uczeń jest przedstawicielem chyba drużyny piłki nożnej. Nie wiem. Powiem szczerze, nie mam pojęcia o karach.
I tylko napomknę, że właśnie dzisiaj trwa kontrola kuratorium oświaty w tej placówce. Na wyniki będziemy musieli pewnie poczekać kilkanaście dni, a jak Państwo pytają o to, czy oprawcy są dalej w szkole, to tak, są. Rzeczywiście funkcjonują normalnie, mimo tych zarzutów ciążących za znęcanie się, hejt i mowę nienawiści. Biorą udział w konkursach sportowych, wydarzeniach sportowych.
I teraz trzeba zadać pytanie, czy wysyłanie poszkodowanej na nauczanie zdalne, indywidualne jest dla niej karą, czy jest dla niej nagrodą, bo wydaje mi się, że jest jednak karą, a izolować powinno się niebezpiecznych uczniów, a nie gloryfikować i lajkować ich posty za szczególne osiągnięcia.